Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecraft i jest oczywiście Survival. Aby ten filmik obejrzało więcej osób niż tamten, bo ma 5. Ale nic nie szkodzi. Nasz domek dalej się rozbudowuje, a my lecimy sobie do naszego dołu tutaj. Pójdziemy dzisiaj, ogarniemy sobie szkło, tu okna, może jeszcze zrobię tutaj magazynek. Właśnie tak, pająki będzie trzeba stąd wziąć, dlatego bierzemy łopatę i idziemy kopać. Widzowie, w ogóle zapomniałem się z wami przywitać. Siema widzowie, gramy sobie kolejną gierę Minecrafta, Survivala, dlatego zostawcie suba i łapeczkę. Wpadnijcie też na shorts zobaczyć, no na mój kanał na shorts zobaczyć, czy w ogóle te gumy turbo, bo wylosowałem jakieś fajne auto, wam powiem. O dobra, bierzemy tutaj i idziemy kopać piach. Ach, kopanie piasku jest męczące, widzowie, to naprawdę, naprawdę męczące, bo wy macie tak, że ja mam tak, no na przykład, że jak ja kopię piach, to jest fajnie, fajnie, a później już mi się nie chce, bo wykopię dużo piachu i już uznaję, że a nie chcę, bo nie chcę, bo uzbierałem już dużo, a tu się okazuje, że mi jeszcze no nie starczy na tego, nie starczy mi na dalszą część. I ja tak mam, nie wiem czemu, że zawsze wykopuję z kilka, jakby to powiedzieć, piachu, a później dosłownie nie umiem. A później załóżmy mi brakuje i mi się nie chce iść, a później mi pająki wchodzą. Trzeba wykopać to drewno i wypłynąć. Ja cię, naprawdę. Już nie chcę kopać, bo jestem pod wodą. Ale patrzcie widzowie, patrzcie, robicie tak. Siup. Aha. Dobra. Bąbeleczki, ile mam? 40. Dobra, do 60, bo na pewno więcej niż 60 nie będzie. No dobra, szybciej kop to. Szybciej masz mi to kopać. Kop mi to szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze jeden. I fiu. Do góry. 52. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 6, 6, 1, 6, 2, 6, 3, 6, 4. Dobra, jest. Idziemy.
Widzowie, speedrun. Dum, dum, dum. Czekajcie, może bym spróbował. Taki zły w to nie jestem. No dobra, bardzo zły w to jestem. Ale dobra, czekajcie. Tu trzeba idealnie obliczyć. Idealnie. Dobra, nieważne. Zrobimy tak. To się weźmie to. Tu się da tu. To się zrobi tak. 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 Nie, tak też nie wychodzi. Poczekajcie, widzowie. Szybko tu lecimy. Teraz trzeba zrobić tak. No nie, no czemu to nie działa? Ja chcę, żeby to działało. Może tak. Teraz tu wleję i muszę to szybko zrobić. Albo tu. Tak, wziąłem idealnie wiadro lawy. I teraz tutaj dokończę. Teraz wezmę sobie stąd, robię tak. Czekajcie. Dobra, widzowie. Mam już pomysł, jak to mam zrobić. Więc muszę zrobić tak. Źle. Muszę zrobić tak. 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 I znowu źle. Będę to robił tak długo, aż mi wyjdzie. Jakbym... Dobrze, Hubert. Pal się, pal się, pal się, pal się. Dobrze. Pójdź, weź. Wykopmy trochę tego. Trzeba to, widzowie, wykopać. Idź. Nie no, pająki są najbardziej denerwujące chyba w Minecrafcie, bo one się umieją wspinać. Jak w sumie pająki. <laughs> Ci tu i tu.
Dobra, tak. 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 Tylko ja proszę, żeby mi się lawa tu nie wylała. Jak mi się wyleje, to będzie niefajnie. Bardzo niefajnie, widzowie, od razu mówię, bardzo niefajnie. Dobra, więc robię tak. Idealnie, idealnie. Pyk. Pyk. Tak, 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 tak. Dobra. Tu, tu, tu i tu. Jej, widzowie, udało mi się. Dobra, teraz idziemy do domu. Wody nie ma w wiadrze, bo oczywiście czemu? Nie. No, czemu? Aha, zapomniałem, że ja muszę wchodzić tamtędy. Hop. Tak. I wziął. A teraz do przepalarni. Dobra, tak. Tu trzeba dać to. Tu trzeba dać 4 węgla. Tak, 4 węgla to jeszcze tu trochę tylko tam damy. Damy mieć tyle. W tym czasie w sumie nie wiem, gdzie ja mam mieć łóżko, więc pójdę. Pójdę na potwory. A jak wejdę do góry, to już nie będzie potworów? Nie ma logika Minecrafta. Did you wanna get me why? Dobra, widzowie, dalej. Lecimy. Może zajmę się, jeżeli ona się jeżeli, tak, to się przepala. Tylko nie wiem, jakie by ładnie wyglądało szkło. Na przykład ja bym chciał szkło, takie, wiecie, takie chude to chyba ładnie by to wyglądało, a takie grube to w sumie nie wiem. Chyba te chude sobie zrobię, ono będzie ładnie chyba wyglądało. Na pewno lepiej niż mieć jakieś dziureczki takie, że wiecie, dać trochę drewna, a później jedno szkło. Wolę mieć taki dom, żeby było widać wszystko. Tak samo, żeby no fajnie było, bo jak dam drewno i takie małe okieneczka, to to będzie źle wyglądało. Ale na przykład chciałbym, żeby to dobrze wyglądało, bo zawsze na koniec odcinka będę robił progres mojego domku, czyli jak go tak jakby zrobiłem i jak wyglądał. No po prostu jaki postęp zrobiłem w domku. No. Na pewno dzisiaj albo zrobię sobie pokój, albo nie. W sumie widzimy się już w bazie. Jak wykopię dużo drewna. No dobra, widzowie, trochę już drewna wykopałem. Tam mamy domek i jeszcze chciałem coś zrobić. Na przykład ja bym zabrał sobie to, bo chciałbym zrobić cobblestoniarkę w moim domku.
A tu jest mój domek. Nagle go zgubiłem. Tak. Na przykład o, tutaj bym zrobił cobblestoniarkę. Ciekawe, jakby to wyglądało. Ciekawe, czy fajnie w sumie. Tu i tu i tu. Tu. Tu by było z kobla wszystko. Dobra. Więc wykopię go trochę. Dobra, tutaj się wykopię, tutaj się wykopię. No i bo już powinno być tyle powinno już starczyć, żeby tak, skok. Tu liście sobie zniszczę. Tak, już powinno być dobrze. Tak, tak, tak. Tu skok, tu skok. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Tu by była wylana woda, a tu la. Tu by była musiała być wylana woda, a tu lawa. No, chyba tak. To czekaj, to tu muszę jeszcze wykopać ten jeden kobel. Nie, tak i tak muszę. To liść się spali, widzowie, liść. Dobra, to tak zrobimy, tak zrobimy, już mamy szkło. Tu damy na tak, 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 tak. Jedno damy tu, drugie damy tu, drugie damy tu, trzecie damy tu i pyk, i pyk, i pyk. I już mamy stack ileś. Super zmarnowane już kilka szkła, ale nie szkodzi. Dobra, tak, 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 tak i tak. Pyk i pyk. No już proszę bardzo. Tak, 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 tak i tak. Brawo. Hubert. Teraz tędy, tędy i tędy, tak, tak i tak. Teraz do góry idziemy.
W sumie górę chyba sobie jeszcze zostawię. Bo w sumie nie wiem, jak to na górze będzie wyglądało. Więc ją na chwilę jeszcze zostawię. To tu trochę sobie tego przerobię. Zrobię sobie skrzynki. Dam najlepiej do góry gdzieś. Na przykład tu. Tak. Tak. I damy sobie tutaj jakieś rzeczy jak szkło, to drabinka, to. Tu strzała, tak, tak, tak. Żelazo to i to. Mięsko jakieś mi się przyda. Dobra. Więc muszę teraz wziąć skądś. Dobra, to. I już przygotuję to. Dobra, widzowie. Odnowiłem sobie w sumie itemki, bo uznałem, że odnowię sobie. Dobra, lecimy tędy. Dobra, tędy, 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 tędy. Tędy, tędy, tu i tam. Lecimy, widzowie. Dobra, wielki test, czy działa? Nie, to nie zadziała, widzowie, to nie zadziała. Bo wiem, jak to mam zrobić. O, może muszę zrobić tak. Teraz tak. I teraz tak. Będzie działać? <clears throat> Nie zadziała, to było wiadome. No to nieudane. Pyk, pyk i... Dobra, później to zniszczę i tak. Mało dzisiaj zrobiłem. Już w sumie kończę ten odcinek. Tu sobie może postawię łóżko, bo w sumie nie. Chyba pokój sobie tutaj sobie zrobię pokój, widok tam na... Tam. Tam sobie zrobię. I widzowie, do kolejnego odcinka, który jeszcze dzisiaj może będzie. Dziś, widzowie, może być odcinek dzisiaj, więc dziś pod tym filmikiem zostawcie 5 łapek w górę. I teraz zobaczycie. A więc start. Nara, widzowie.